Ból tworzenia. <clears throat> Nasz domek koniecznie musi wygrać ten konkurs. Pokażcie, kotki, co macie w środku. Pokażcie mi waszą sztukę. Ładny kwiatek.
Technika malowania gąbką. O tak!
Sztuka industrialna? Bezduszna. Abstrakcja?
Niestrawność! Najadłem się farby i beknąłem na serwetkę.
Nie szkodzi, że jesteście beznadziejni. Ponieważ ja nauczę was, jak zostać wielkimi artystami. Nie tak wielkimi jak ja, lecz będziecie nawet całkiem nieźli. A co ty na to, Van Gogha Moniu? <laughs> Lekcja pierwsza. Temat klasyczny. Martwa natura. Jabłko, pomarańcza, banan, miska z owocami. SpongeBob, powinieneś rysować tylko to, co widzisz.
Ale...
Ha?
Przerwa na lunch.
Co on? Jaka przerwa?
Proszę dokładkę tego tematu.
Lekcja druga. Malowanie postaci. Możesz to zdjąć.
<laughs> Przestraszyła was!
Modelka ma przybrać pozę i stać nieruchomo.
Dobra, nie grzej się tak, dziadku, luzik. Stój! Jej!
Dobra, już wystarczy. Jesteś zwolniona.
Trudno. Skończyło się kolorowe życie sławnej modelki.
Zatem widać, sam muszę zapozować. Możecie zaczynać.
Precel. Au! Dodałbym musztardy.
O, to ty, Patryku! Jak ty mogłeś tak sobie zjeść wszystkie błyskowocki?
Kto to powiedział? To moja czapka.
Nie, czekaj, słuchaj!
Błyskowocki oraz układ scalony Karen. Połączenie, które może skutkować niespodziewaną zamianą umysłów. A takie rzeczy się zdarzają tu u nas. W strefie wpływów.
Jeny, co to ma być? To przez błyskowocki musiało dojść do zamiany mojego umysłu z Patrykiem. Mam ciało, mam wszystko, mam organy. Jestem analogowa. Więc to są nogi. Nad cielesnym ciałem chyba da się jakoś zapanować. Jakoś się nauczę.
Gra przygotowana.
Oto przed wami najtrudniejsza planszówka, jaką wymyśliłam. Kto chce ją wygrać, musi się znać na matmie, chemii, literaturze i historii. Ile wynosi pierwiastek kwadratowy z 25 553 000?
5055.
Co? Wzrost prędkości cieczy zależy...
Prawo dynamiki płynów. Poststrukturalizm. 395 naszej ery. Zatopienie Atlantydy. Wygrałam!
Hej, Karen, wszystko gra?
Zmysł powonienia nie zachwyca. Okej, bardzo to było ciekawe, ale w sumie to już zdecydowanie chętnie wrócę do komputerowej postaci.
Wymyśliłam takie urządzenie. Moim zdaniem pomoże wam zamienić się z powrotem na umysły. Nazwałam to konstrukcją krzyżową.
Ej, to moje ciało! Stój, musimy się zamienić mózgami!
Co ty wygadujesz? Jestem butem na kółkach! Niech żyje jeżdżenie na kółkach!
O nie, na pewno nie! Ta wrotka jest moja!
Oż no na litość wieloryba!
Nie złapiecie buta na kółkach!
No dobrze, niech ci będzie. Chciałam to sobie zachować na ostatni posiłek, który poczuję, ale wygrałeś. Trzymaj, proszę bardzo.
Lody! Nie mogę ich zjeść! Nie mam buzi, nie czuję smaku! Najgorsi z koszmarów! Ja już nie chcę być tym butem na kółkach!
No to próbujmy.
Karen, czy to ty? O, nie udało się. Nadal jesteś różowym ciołkiem.
Żarcik!
Ech, po co ja ci wmontowałem poczucie humoru?
Chodźmy, pora wracać do domu.
Tunel miłości. Jacht. Barka. W kupie siła.
Łajba.
I znów mamy idealny poranek. Sądzę, że to docenianie rozkoszności pobudki, May.
Nazajutrz rano, jak co rano.
Słuchaj, no, pobudka to mój recital. Nie klaskać! Zamknijcie jadaczki!
Och, przypominają mi się wieczory w klubie jazzowym. <laughs> To był czas. Kiedyś to się pukało do drzwi. Oby miał pan dobry powód tego najścia.
Pobudka! Wszyscy czekają na moją melodię na pobudkę, nie na fałsz tego bufona.
O, jak pięknie brzmi przebudzenie sardeli.
Przebudzenie sardeli? Już nawet zdążyliście nadać temu nazwę?
Pańska też dostała nazwę, ale nie zacytuję, bo przy dzieciach się nie wolno wyrażać.
Ale rano ja mam grać!
Z regulaminu obozu pobudkę gra najbardziej utalentowany muzyk. Opinia obozu została wydana. Niech pan się lepiej zastanowi, zanim pan to zrobi, radzę.
Co za skandal.
Dnia następnego.
Forsa, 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 forsa. Forsa, forsa.
Tunel miłości.
O, jakiś śpiący jestem. Która to godzina? A, 12:30! Co to jest? Co wy robicie? Ta melodia bardziej nadaje się do spania niż do wstawania.
Mi.
Jak się dzieci nie będą bawić, to rodzice nie będą płacić. Pobudka, wstawaj pan, wstawaj! No graj pan, graj! I co, czemu pan nie gra?
Rozkoszuję się chwilą, w której jestem potrzebny.
Dobra, mniej rozkoszowania, więcej grania.
Najlepszy pobudkowy.
Proszę pana, czy ja też mógłbym dostać?
A no pewnie! Tutaj coś mam, jakieś pudełko bez adresata, weź se!
O, witaj w moim brzuszku!
Mogę kawałeczek?
Dasz polizać lukier!
Wymienię na młodszego brata. Daj kruszynkę, olbrzymią kruszynkę.
Mój tort!
Kawałeczek chyba możesz mi ukroić.
Nie, nie dam wam tortu!
Uciekł!
Wybacz, Torciku, to się więcej nie powtórzy. Ale stromizna, muszę być ostrożniejszy stawiając... Tort! Tort! Och, Torcie, nic ci nie jest. O, dam ci na imię Torcik. Już nigdy mnie tak nie wystraszysz, Torciku.
Przepraszam.
Torciku, umiesz mówić?
No pewnie, warstw jest we mnie wiele.
<laughs> Nie czaję żartu. Brzuszek jest głodny. Zjem sobie ciebie.
Nie, nie! Nie możesz mnie jeszcze zjeść.
Nie ma.
Jestem deserem. Musisz najpierw zjeść obiad.
A skąd ja sobie wezmę tutaj obiad?
Może coś z tego tam automatu?
Przekąski. Nacisnąć.
Patyki, trawa, muszelki, torebka błotka. <laughs> O, Torciku, masz może drobne? O.
Tam coś słyszałam wyraźnie.
O nie! Obozowicze się zbliżają! Oni chcą mnie zjeść w całości! Zrywajmy się!
Znalazłem tort!
Więc jedzmy!
Tak! Zwycięzcy dostają łupy! A czasem łupnia, bo ja nie...
Może nie powinniśmy.
Cukier mi skoczył.
Torciku! Torciku!
Czekaj, Patryku. Wydaje mi się, że obaj byliśmy samolubni. Wiem, że chciałeś zachować mnie tylko dla siebie, a mnie miło było w twoim towarzystwie, ale...
Co on wyprawia z tym tortem?
Nie wiem. Lecz mnie zrobiono, by z wielką rozkoszą zjadło mnie wielu, więc chciałbym prosić cię o przysługę. Chciałbym, abyś podzielił się mną ze wszystkimi.
Co?
Zawsze będziemy mieli koralowy obóz.
Będziemy mieli koralowy obóz. Halo! Kto chce chapnąć tortu?
O nie, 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 dziękuję.
Smacznego!
Cały w piachu. A jaki słodki!
Dzielę się z wami! Robię coś dobrego! Robię coś dobrego! Jestem niesamolubny.
Ej, młody! Całe szczęście, że cię złapałem. O, i masz jeszcze ten tort.
Tak, dzielę się z nim. Czy pan też chce?
Nie, on wcale nie był dla ciebie, tylko dla pana prezydenta. Proszę, to pudełko jest dla ciebie.
No i? Będziesz mnie jadł, czy się gapił?
O proszę, pani Plackowa ma niezły charakterek.
No raczej. Jestem nadziana.
Co to brudne stworzenie tutaj robi? Bestia musi odejść.
O, od tego hałasu uszy mi pękają.
Coś ty narobił? Masz tu laleczkę.
No, na szczęście go uspokoiłem.
Proszę, kochana, mamy tu dużo dzieł sztuki do konsumpcji. Może zupkę zjesz? Proszę bardzo.
Niewiarygodne.
Że też znalazł się ktoś, kto lubi dzieła Skalmara.
Nazajutrz.
Już więcej nie mam, kochana.
Co się stało?
Chciała coś w nocy przekąsić.
Karmił ją pan przez całą noc?
Tak.
Oj, za duża urosła. Nie zmieści się w drzwiach. Faza pierwsza operacji Luśka w górę. Zaczynamy! Uwaga, Sandy, faza druga.
Zobaczymy, czy zasmakuje ci mojej produkcji super podniebnie balonowata guma do żucia.
Faza trzecia. Luśka robi dmuch. I faza czwarta. Patryk delikatnie ściąga krówkę na ziemię. Trzymaj ją i siebie! Luśka! Ej, patrzcie! Krowa przeskakująca księżyc!
Nie podoba mi się. Wasza krowa zeżarła mi dokumenty giełdowe!
A mnie wasza krowa podskubała reformy!
Widzieliście może Henia?
<laughs> Dobrze, że zawsze zabieram ze sobą poduszkę puchową.
Odprowadźcie tę krowę z powrotem tam, gdzieście ją znaleźli.
Dobra, ona i tak jest zbyt wysublimowana na ten prostacki obóz. Idziemy sobie stąd. <laughs> Do widzenia, jesteś przesłodka.
No i nie udało mi się zanurzyć stopy w placku szczęścia.
Wybacz, Luśko, ale to dla twojego dobra. O.
E? O, ona idzie za nami.
Aj, musimy ją zgubić.
Biegiem!
Nie do obozu! Tędy!
Zabierajcie mi tę krowę z obozu! Pchamy!
Spróbujmy ją odwrócić. A? Jeju.